Cześć, dzień dobry, witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj mamy na sprzedaż pięknego Z Z R jeden cztery, modelowo rocznikowo dwa tysiące jedenasty, motocykl z rynku niemieckiego. Drugi właściciel od nowości, pierwszym był salon Kawasaki jako model demo, później pan go odkupił z mikroskopijnym przebiegiem. Motocykl bezwypadkowy, bezkolizyjny, serwisowany od A do Z, zdjęcia książki serwisowej, wkleję też Wam tutaj zdjęcia. Także w przepięknym stanie, dwa kluczyki, jeden nieużywany. Zygzak, słuchajcie, z bardzo małym oryginalnym przebiegiem, dwadzieścia sześć tysięcy pięćset osiemdziesiąt jeden. Na wszystko papierologia jest, telefon do właściciela, książka serwisowa, także wszystko mamy, zagadamy go tutaj. Tak jak mówiłem, moto bezwypadkowe, całe w oryginalnym malowaniu, naprawdę w doskonałym stanie. Słuchajcie, motocykl w takim stanie praktycznie przyjechał, umyty, trochę nabłyszczony, nie był polerowany, poddawany tu jakiemuś detailingowi, krople tam od wody wszędzie zobaczycie. Ale baza jest, że tak powiem, w doskonałym stanie. Motocykl z bardzo małym przebiegiem, z pełną historią serwisową. Opony w motocyklu są z dwa tysiące dwudziestego roku, dziewięćdziesiąt procent mają. Motocykl sporadycznie użytkowany. Zresztą po przeglądach widać, że jeździł dwa tysiące kilometrów maksymalnie w sezonie, półtora. Tarcze oryginalne, niezmieniane, w idealnym stanie. Tutaj chłodnice, kolektory, wszystkie spinki, zapinki, wszystko, każda śrubka na swoim miejscu. Także przepiękna kawa w super malowaniu. Pięknie się prezentuje, naprawdę. Idealnie pracuje silnik. Świeżo po jeździe próbnej. Także jedzie, słuchajcie, jak po sznurku. dwadzieścia sześć pięćset osiemdziesiąt. Tutaj wszystkie tematy, jak stopery, jakieś tam, nie będę wam tutaj tego pokazywał na wideo, zrobię zdjęcia, ci są mogli obejrzeć. Zbiornik w środku, bez korozji, jak nowy. Poszycie kanapy, fabryka, pod kanapą będą foty oczywiście. Pod kanapą wszystko tak wygląda jak na zewnątrz, jakby to ktoś wczoraj poskładał. Także w doskonałym stanie Z Z R K. Tradycyjnie pięćdziesiąt sześćdziesiąt zdjęć, przeanalizujcie sobie wszystko.
Zamontowana centralna stopka w zestawie oryginalnym w kartonie Kawasaki jest jeszcze zestaw, przedłużenie tej owiewki razem ze stelażem. Nigdy nie zamontowane. Leży sobie w kartoniku, zrobię fotki z oryginalnymi śrubkami. Nikt tego nigdy nie zakładał, dlatego że motocykl od razu wyjechał w zestawie z centralną stopką. To sobie właściciel albo dodatkowo zamówił, albo po prostu było to w komplecie do motocykla, także to też dorzucam. Wydechy fabryczne Kawasaki, nie jest to wersja performance, tak jak każdy widzi, na akrapach, tylko na oryginalnych kominach Kawasaki. Także zapraszam do zakupu, jeżeli ktoś szuka pięknego Z Z R-a. Tylna tarcza, słuchajcie, też zero, zero jakiegokolwiek zużycia. Klocki z tyłu, tam myślę będzie widać. Też wszystko igła. Amortyzator, tam żadnych śladów korozji, niczegokolwiek nie ma. Tylna opona dwa dwadzieścia. Ktoś tutaj, że tak powiem, bardzo delikatnie się obchodził z motocyklem. Macie tu cypki jeszcze z boku. Także piękny, zadbany. Zachęcam do obejrzenia zdjęć, które będą wklejone pod filmem w linku. Będzie też cena podana, bo często ludzie dzwonią z filmiku, jaka cena, jakieś informacje, wszystko pod filmem, dodatkowe zdjęcia w linku wklejone, cena będzie podana motocykla. Zestaw napędowy również w doskonałej kondycji, praktycznie na początku naciągu, felgi, obręcze w idealnym stanie, kominy idealne, motocykl nie leżał nigdy, nie ma śladów jakichkolwiek rys, pęknięć, guma podnóżka, wszystko tutaj w oryginale, słuchajcie, wszystkie gąbki wypełnienia, tam od spodu wszystko jest. Także zapraszam do zakupu. Faktura V A T marża, transport możliwy motocykla na terenie całej Polski. Możemy go dostarczyć. Możemy Wam go sprzedać na raty, za gotówkę. Także jeżeli ktoś szuka takiej bestii w naprawdę super oryginalnym stanie, to zapraszam serdecznie. Na zdjęciach myślę wszystko będzie widać jeszcze lepiej. O, włączył nam się tu wentylator.
Zaraz ten pan będzie komentował, który ostatnio F J R, że się grzeją te silniki <laughs> w górach. Nie, tu się nic nie grzeje. Motocykl świeżo po jeździe próbnej, także już rozgrzany, przetestowany przeze mnie. Wszystkie biegi się zapinają, nic tu nie wypada. Jedzie pełnym ogniem, z pełną mocą motocykl rozgrzewa się do czerwoności, wentylator się wyłącza, gaśnie. Tak jak wszystko powinno być. Także zapraszam serdecznie do zakupu tego przepięknego zygzaka. Naprawdę motocykl jest w stanie petarda, co się przekonacie oglądając zdjęcia. Także zapraszam serdecznie. Do zobaczenia. Do usłyszenia. W razie pytań. O, wyłączył się wentylatorek. Wszystko tak jak powinno być. Zapraszam serdecznie. Pozdrawiam.